Cześć kochani!
Cześć kochani.
Witamy na kanale u Agi i Romy po uszy w remoncie.
Dzisiaj Wam powiemy o 5 zasadach w projektowaniu domu.
Zostańcie z nami, jeżeli chcecie się dowiedzieć, o czym jeszcze opowiadałyśmy w naszych poprzednich filmikach, to subskrybujcie nasz kanał, a tymczasem
Zapraszamy.
kochani, no to zaczynamy. 5 złotych zasad projektowania wnętrz. Jak zacząć, żeby wyszło dobrze?
Jak? <laughs> Dobrze, Agnieszko, tak jak powiedzieliśmy, 5 zasad.
<laughs>
Jaka pierwsza zasada?
Pierwsza i najważniejsza zasada według mnie to zaplanowanie budżetu. Dobre zaplanowanie budżetu oznacza, że bierzemy pod uwagę produkty, wykonawców, czas i wszystkie najdrobniejsze szczegóły, które mają wpływ na nasz remont.
Tak. Tak, i to nam daje gwarancję tego, że jak zaplanujemy budżet, to tak będziemy mieli wykończone mieszkanie i takie produkty, jakie wybraliście, one w tym mieszkaniu się znajdą. Prawda, Agnieszko?
Tak, to znaczy wybieramy produkty pod pieniądze, które mamy i wtedy kupujemy, a nie, że to nam się podoba, to nam się podoba.
Tak. Dokładnie. I wtedy...
Kalkulujemy, liczymy tabelki, Excele. Jak ktoś nie lubi, przykro mi. <laughs>
Czyli pierwsza zasada to są pieniądze, budżet, kasa. Zwijcie jak chcecie. Aga, druga zasada.
Druga zasada, bardzo istotna, to zwymiarowanie pomieszczenia lub domu, lub też mieszkania, które chcecie remontować, wykończyć, bo w salonie meblowym wiele produktów wygląda zupełnie inaczej, a w naszej przestrzeni mogą się okazać za małe, za duże, za długie, za krótkie, za wysokie, za niskie.
No właśnie. Za duże.
Jakby wymiary, wymiary i jeszcze raz wymiary są podstawą dobrego projektu.
Druga zasada. Wymiary, wymiary, wymiary. Trzecia zasada.
Trzecia zasada to układ funkcjonalny.
Co to znaczy? Układ funkcjonalny.
To układ funkcjonalny nawiązuje do tych wymiarów, ale w tym układzie funkcjonalnym planujemy, jakie produkty chcemy mieć w naszym pokoju nowym wyremontowanym lub nowym domu lub starym domu.
Tak.
Planujemy, jak długa, jak wielka ma być kuchnia, ile miejsca ma zajmować salon, stół w jadalni, czyli taki rzut aranżacyjny, układ funkcjonalny, gdzie zaplanujemy, na czym nam najbardziej zależy.
Czwarta zasada.
Czwarta zasada. Pamiętaj o tym, żeby dobrze rozplanować światło. Co znaczy? Co to znaczy?
No tak, co to znaczy światło? Światło bardzo ważne jest w naszym mieszkaniu i ja myślę, że nie może być jedno źródło światła. Prawda, Agnieszko?
Tak, dokładnie. Musi być wiele źródeł światła. Światło na suficie, światło na ścianie, światło, które nam oświetla blat roboczy, światło, które nam daje atmosferę do czytania, do zasypiania, światło, które nas pobudza, które nam pozwoli makijaż zrobić, brodę ogolić. <laughs>
<laughs> Także światło jest bardzo istotne, bo nadaje jakby charakter naszemu domu i potrafi zrobić fajny nastrój.
Dokładnie.
Następna zasada, czyli tak, piąta,
Ostatnia zasada, piąta zasada. Pamiętaj, że to Ty będziesz mieszkać w tym mieszkaniu. Także nie kieruj się modą, który jest obecnie modny.
stylem.
Urządzaj mieszkanie pod siebie, bo to Ty tam będziesz mieszkać, nie ja czy Roma, ani nie wykonawca.
Tak, to ma być tobie, tak, to ma być tobie miło, wygodnie, przestrzennie, tak jak lubisz, za odpowiednie pieniądze, w odpowiednim oświetleniu, z pewną odpowiednią funkcjonalnością.
<laughs> Funkcjonalnie.
Wszystko w 5 naszych zasadach. Kochani, jeśli chcecie zaskoczyć przyjaciółkę, teściową, męża, sąsiadów i dzieci, to zastosujcie te 5 złotych zasad.
Zastosujecie 5 złotych zasad dobrego projektowania wnętrz, a osiągniecie efekt wow.
Wow.
<laughs> Jeśli chcecie rozwinąć 5 złotych zasad, zajrzyjcie do naszych filmików, które się pojawiły wcześniej. Mamy ich ponad 30, także jest czym wybierać. Oglądajcie. Na dzisiaj to już by było na tyle.
A tymczasem do miłego.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Pa!
Pa!